Pozdrawiam Loveren, Franco, Anna Boska, Sorko, Jasiek, <laughs> dwa palce w Natalce. O kurde, donajtujesz, donajtujesz, to pamiętam, dziękuję ślicznie. Tymek 312, Olcia Karka, bardzo ci dziękuję. Wróciłaś, bo przez pewien okres cię nie było. Nie wiem, co się z tobą działo, ale cię nie było. Judasz, Judaszu, pozdrawiam cię. Skrót dla ciebie miałem zrobić, co się mniej więcej działo, więc Judaszu, prawdopodobnie jutro zrobię ten skrót, obym tylko pamiętał, bo wiesz. Antoniego M. Starowa. Mariusza nie włoży, tym razem tam już kilka ksyw jest tych, nie włoży. <laughs> Nie wsadzi. Nie Boży. I tak dalej, i tak dalej. Mateusz Kędzierski, wujek Tosiek i na końcu zacny Bolo, a prowokator pamiętam dalej. Ale nie pozdrawiam, żeby nie było.